Kiedy komuś coś się obiecuje, to wypadałoby dotrzymywać obietnicy. Jeśli nie, no to informujemy tą osobę, przepraszamy i dajemy coś w ramach rekompensaty. Natomiast najgłupsze jest mataczenie na lewo i prawo oraz e, zmiatanie wszystkiego pod dywan. Dlaczego tak mówię? Okazało się, że CarX Street w wersji Deluxe Edition, który miał mieć jeszcze D L C, Sunset City Track oraz pakiet driftowozów, to tak naprawdę tych dodatków e, nie posiada. A wszystkie wpisy o tym zostały usunięte ze Steama bez żadnego powiadomienia. Gracze szybko ogarnęli, że coś jest nie tak i zrobiła się z tego spora afera na socialach, której przyjrzymy się z bliska i przeanalizujemy to wszystko, ponieważ ja jestem fenixtreme i oglądacie ekstremalny kanał o grach wyścigowych. Zacznijmy najpierw od początku. W dniu premiery, czyli dwudziestego dziewiątego sierpnia, pojawił się CarX Street w wersji zwykłej oraz Deluxe. Najbogatsza edycja miała posiadać pakiet samochodów Deluxe, driftowozy oraz Sunset City Track. Brzmi to spoko, ale niestety z tych wszystkich dodatków został tylko Deluxe Cars. Reszta z nich z niewyjaśnionych przyczyn zniknęła, a wpisy o tym zostały usunięte ze Steama. Gracze zauważyli to i pojawiło się mnóstwo negatywnych komentarzy. Jeszcze nie tak dawno gra miała na Steamie mieszane opinie. Szczerze mówiąc, yy, nie dziwi mnie to, bo od początku było wiadomo, że te dodatki miały się pojawić w tej edycji. Już nawet na Steam zauważyłem, jeszcze przed całą aferą, że brakuje wzmianki o nich, ale pomyślałem sobie, okej, pewnie drobny poślizg i zaraz to ogarną. No cóż, rzeczywistość okazała się zupełnie inna. Na szczęście twórcy no, nie zostawili tego tematu i wyjaśniają. W piątek ukazała się aktualizacja CarX Street P C jeden dwa jeden, a wielu z Was miało pytania dotyczące tego, dlaczego D L C Sunset Speedway nie znalazło się w edycji Deluxe na Steamie. Oto nasza odpowiedź. Macie całkowitą rację. W dniu premiery dwudziestego dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku planowano, że D L C Sunset Speedway będzie częścią edycji Deluxe, a łączna cena tego pakietu miała wynosić dwadzieścia dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć dolara. Niestety podczas premiery D L C na Steamie wystąpił błąd techniczny. Platforma nie uwzględniła Sunset Speedway w edycji Deluxe i automatycznie obniżyła cenę pakietu z dwudziestu dziewięciu przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć dolara do dwudziestu jeden przecinek sześćdziesiąt osiem dolara bez powiadomienia nas o tym. W rezultacie informacje podane w ciągu pierwszych dwóch godzin po premierze były nieprawidłowe. Próby rozwiązania problemu zakończyły się niepowodzeniem. Dlatego D L C Sunset Speedway zostało usunięte z opisu Deluxe Edition, ponieważ nie mogło już zostać do niej dodane. Rozumiemy, że osoby, które zakupiły edycję Deluxe w ciągu pierwszych dwóch godzin po premierze, oczekując, że Sunset Speedway będzie częścią pakietu, mogą czuć się rozczarowane. Aby temu zaradzić, bierzemy sprawy w swoje ręce. Jeśli zakupiliście edycję Deluxe dwudziestego dziewiątego sierpnia między godziną ósmą a dziesiątą czasu polskiego, skontaktujcie się z naszym zespołem wsparcia pod adresem e-mail.
przesyłając dowód zakupu. Dostarczyłem Wam klucz do sa-, D L C Sunset Speedway. Prosimy jednak o cierpliwość, ponieważ dystrybucja kluczy będzie odbywać się ręcznie, co może zająć trochę czasu. W ramach rekompensaty za błąd techniczny i nieprawidłowy opis gry w dniu premiery, na Wasze konta Steam zostało dodane dwieście pięćdziesiąt złotych monet. Podsumowując, Steam samodzielnie usunął D L C Sunset Speedway z edycji Deluxe i natychmiast dostosował cenę do dwudziestu jeden przecinek sześćdziesięciu ośmiu dolara. Innymi słowy, w momencie premiery pakietu edycji Deluxe nie zawierał już D L C Sunset Speedway, a cena odzwierciedlała zawartość tego pakietu. W ciągu dwóch godzin od premiery, dwudziestego dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, zaktualizowaliśmy informację o opisie. Od tego momentu opis na Steam nie zawiera już D L C Sunset Speedway, co możecie zauważyć także teraz. Przepraszamy za problemy techniczne podczas premiery i dziękujemy, że jesteście z nami. Nadal będziemy rozwijać grę i dodawać ekscytującą nową zawartość. Fajnie, że cokolwiek odpowiedzieli, ale byłbym naiwny, gdybym uwierzył w to w stu procentach. Bo co to znaczy? Próby rozwiązania problemu nie przyniosły skutku, więc D L C Sunset Speedway zostało usunięte z opisu edycji Deluxe, ponieważ nie można było go już dodać do pakietu. Czyli można rozumieć, że była usuwana informacja i dopiero gdy zrobiła się drama, to zdecydowali się teraz o tym powiedzieć. No tu sprawa mega śmierdzi. Gdyby szybciej odpowiedzieli, to myślę, że nie byłoby takiej afery, ale okej. Ten dodatek mógłby też zostać rozdany za darmo dla wszystkich posiadaczy Deluxe. Na przykład dać info na socialach i zrobić go na czterdzieści osiem godzin do odebrania. Natomiast ci, co kupili, to dostaliby już następne D L C za darmo albo zwrot kasy. Mi akurat rzutem na taśmie udało się zdobyć, ale gdybym poczekał tak pół godziny, to już tego bym nie miał. Jestem ciekaw, co myślą osoby, które kupiły pięć minut po tych dwóch godzinach od premiery. No, no już chyba wiadomo. Niestety, nie mam dokładnych dowodów, kiedy zmieniono opis. Jedynie na stronie CarX Street znalazłem wersję ze wszystkimi dodatkami, jakie powinno mieć Deluxe. Natomiast D L C z driftowozami, które też powinno być w Deluxe, ma inny problem. Auta te posiadają części prototypowe, które rzekomo pozwalają na ustawianie większych zakresów w setupie i nie da się ich kupić za kasę w grze. Nie testowałem tego jeszcze, ale już sam brak opcji kupna za hajs z gry jest podejrzaną sprawą. No i zaczyna mnie to martwić, że następne auta z D L C też mogą mieć coś takiego. Miejmy nadzieję, że nie. No i przez takie głupoty dostaję bęcki spoko gierka. Sam również dodatek Sunset City Track jest świetny, bo dostajemy cztery fajne auta oraz wielki tor wyścigowy z różnymi trasami dookoła, który moim zdaniem za te trzy cztery dyszki jest tego wart. Jeśli miałbym faktycznie uwierzyć twórcom, to i tak wina byłaby po obydwu stronach. Dla Steama, że pozwalają sobie na takie zagrania i Nie dali żadnego info w tej sprawie. Oraz y, dla samych twórców, którzy dopiero zareagowali, jak ta cała drama wybuchła, co wygląda, jakby chcieli y, coś ukryć. Miejmy nadzieję, że będzie to pierwszy i ostatni raz. A wy co myślicie o tej sytuacji? Kto według was zawinił? Steam czy twórcy CarX? Napiszcie koniecznie o tym w komentarzu i zapraszam do subskrypcji po więcej ekstremalnego kontentu z gier wyścigowych na moje inne sociale, bo tam również jest ciekawie. I zachęcam do zostania ekstremalnym fanem i mega dziękuję, że jesteście tutaj ze mną. Trzymajcie się ekstremalnie i do zobaczenia!